Pan prezydent, podpisując się pod tą ustawą, pokazał swoją drugorzędną, właściwie podrzędną rolę, pokazał, kto rządzi w państwie, wykonuje absolutnie polecenia prezesa Kaczyńskiego. Ja się nie dziwię, że te wpisy są takie emocjonalne.
Ale czy to usprawiedliwia taka opinia, czy usprawiedliwia takie słowa? Był nikim i został nikim o prezydencie.
Ja się nie dziwię, że te wpisy są takie emocjonalne. Zresztą my mówimy otwarcie, że jest to najgorszy prezydent po okresie transformacji. I proszę zauważyć, że na wadze mamy życie i zdrowie ludzi chorych na nowotwory, a z drugiej strony lekką ręką podpisuje się taką ustawę. Ja chcę Państwu jeszcze zwrócić uwagę na kulisy w ogóle całej tej sprawy, bo to jest to, co się dzisiaj dzieje, jest niezwykle interesujące. Przecież dzieje się właściwie bratobójcza walka we frakcjach obozu Jarosława Kaczyńskiego. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Natomiast ja mam zasadnicze pytanie, bo prezydent powiedział, no wynika to z tych ruchów, które są dzisiaj dokonywane, odwołanie prezesa Kurskiego. Czy odwołanie prezesa Kurskiego pomoże ludziom chorym na nowotwory? Oczywiście chciałabym się odnieść do tego, co tutaj pan powiedział odnośnie naszego kandydata Roberta Biedronia. Każdy ma prawo wypowiadać się co do kandydatów na prezydenta, a szczególnie jeśli dotyczy to obecnie urzędującego prezydenta. Ja wiem, że państwo byście chętnie byście ograniczyli te prawa, ale póki co nie możecie tego zrobić.
O sposób, o sposób, o sposób.
To jest pierwsza sprawa. Druga rzecz, warto przypomnieć, że przecież praktycznie co roku miliardy idą na telewizję polską, bo w tamtym roku bodajże miliard złotych, wcześniej półtora, miliard 200, więc to są też kwoty, o których nie wolno nam
Miliard 200, miliard i 800.
Chcecie telewizji regionalnych, no to jest wasze prawo.
absolutnie
Młody Piłsudski
nie
Ale przecież w ogóle
jest.
wolno nam o tym zapominać.
regionalne nie dostają.
Lepiej późno niż później. Dobrze, że do tego doszło. Będziemy oczywiście obserwować pilnie kolejne działania. Pan premier obiecał, że to będą spotkania cykliczne. No nie zlekceważył tym razem opozycji, mimo że dużo wcześniej mówiliśmy o powołaniu w tym celu i Rady Bezpieczeństwa Narodowego, i również o tym, aby w tych sprawach uczestniczyć, bo chodzi przede wszystkim o informację, o obieg informacji, o to, aby przekazywać również społeczeństwu to, co się dzieje.
Czy ten postulat zwołania Rady Bezpieczeństwa Narodowego w takim razie jest już nieaktualny?
Zatem to jest...
Już nie będziecie się tego domagać od prezydenta?
Uważam, że nadal jest aktualny, bo też nie wiemy, jak dalej potoczy się ta epidemia, tak? Jakie będą kolejne skutki, efekty, co dalej się wydarzy. Natomiast chcę powiedzieć jeszcze jedno, że oczywiście stanowimy opozycję, natomiast chcę wyrazić dość pozytywną opinię co do działań ministra zdrowia, bo działa z dość dużym spokojem. To jest też ważne dla obywatelek, dla Polek, dla Polaków, żeby nie wzbudzać tej niepotrzebnej paniki. Zatem zobaczymy, co będzie dalej, ale na tym etapie Jego działania są dość pozytywnie przez nas przyjmowane. Mamy dzisiaj narzędzie, mamy już pierwszy etap za sobą, mamy narzędzie.
Nie powinien być przedmiotem walki politycznej.
To pokazuje też taki, bym powiedziała, no życzyłabym sobie, ja jestem posłem pierwszej kadencji, ale taki właśnie koncyliacyjny sposób drogi ustawodawczej, że jest taka możliwość, że jest światło w tunelu i w ważnych sprawach możemy wspólnie usiąść do tego stołu.
To nadjeżdża pociąg, to światło.
Lewica oczywiście w tej sprawie, panie pośle, bardzo proszę, pana uwagi są naprawdę niestosowne i ciągle pan przerywa, szczególnie mnie. Wracając
To rozwijam.
Panie pośle, bardzo proszę.
do tematu, taki koncyliacyjny sposób, szczególnie, że sprawa jest bardzo ważna, tak jak wspomniałam wcześniej, nie wiemy, jak dalej potoczy się historia tej epidemii, oby się zakończyła.
A w jakim kierunku będą zmiany potencjalne, ewentualne zapowiadane?
Natomiast właśnie chcę dodać jeszcze, pan minister Dworczyk wspomniał o tym, że po 3 miesiącach będzie przedkładał Sejmowi sprawozdanie z wykonania też tej ustawy w takiej szczegółowej formie, więc trzymamy rękę na pulsie, obserwujemy. To nie jest tak, że wszystko jest pozytywnie przyjmowane, aczkolwiek, tak jak powiedziałam wcześniej, póki co te zachowania ze strony ministerstwa no, nie budzą naszych wątpliwości.